Witajcie kochani, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj sobie zrobimy tartę ze szpinakiem i z boczkiem na mące migdałowej i z siemia lnianego. Ja, słuchajcie, mąkę migdałową po prostu mielę migdały, mielę migdały, przecedzam je przez siteczko, przesiewam przez siteczko i to jest moja mąka migdałowa. Co nam będzie potrzebne? Potrzebne nam będzie do naszego spodu, do naszego kruchego ciasta sto gram mąki migdałowej albo zmielonych migdałów, jak wolicie, sto gram siemia lnianego, ja też mam tutaj zmielone, tak, sto gram masła, to jest zimne masło z lodówki, ja już sobie je pokroiłam w kosteczkę wcześniej. Do tego będziemy używać jedno jajko, jedna łyżka jogurtu greckiego, przepraszam, jogurt grecki, taka duża, solidna łyżka, tak, sól i pieprz. Tak. To wszystko zagniatamy nie za długo. Nasza masa trochę zgęstnieje, bo tam jest siemię lniane, więc one trochę wpije jogurt. Nie ma co się martwić, że na razie ta masa jest taka troszkę... Taką masę wkładamy sobie do lodówki na czas, kiedy przygotujemy sobie nasz, nasz farsz yy, na górę do tarty. Kiedy nasza tarta, kiedy nasze ciasto chłodzi się już w lodówce, my sobie włączamy kuchenkę. Ja tutaj sobie włączam na szóstkę. Wlewam sobie dwie łyżki stołowe oliwy z oliwek. Ja tutaj mam przygotowany tak, cebulkę czerwoną, yy, mam przygotowane dwa jajka, Mam przygotowany ser brie, szpinak, sto pięćdziesiąt gram szpinaku, yy, przepraszam, dwieście, dwieście pięćdziesiąt gram szpinaku i dwieście pięćdziesiąt gram boczku. Wrzucamy sobie pierw naszą cebulkę, podsmażamy sobie ją. Wrzucamy sobie nasz boczek. Ja już sobie go wcześniej pokroiłam. Ja go miałam w plasterkach, więc pokroiłam go troszkę jeszcze drobniej. Ja tu jeszcze mam przygotowane, słuchajcie, trzy ząbki czosnku, śmietana double, to jest yy, śmietana trzydzieści pięć gram tłuszczu na sto gram, także taka trzydziestka piątka czy coś takiego. Sól, pieprz, gałka muszkatułowa i kurkuma. Nasz boczek już zaczyna się leciutko przyrumieniać. Wciskamy sobie do niego nasz czosnek. Trzy małe albo dwa duże ząbki. Wrzucamy sobie wcześniej przygotowany nasz szpinak. On się zaraz skurczy. Wygląda tylko, że jest go dużo, ale on się zaraz skurczy pod wpływem temperatury. Ja sobie tutaj e, kuchenkę zmniejszyłam na piąteczkę. W międzyczasie możemy sobie pokroić nasz e, serek brie. Jak chcecie, możecie użyć do tego e, sera pleśniowego albo jakiegoś innego. Ja zużyję, myślę, że zużyję taką połowę. Tu jest dwieście gram, czyli zużyję sto gram.
Ja tutaj, słuchajcie, mam baby szpinak, to jest takie drobne listki i one już były wcześniej y, umyte. Po prostu kupuję paczki i tam już na nich piszę, że one są już umyte, gotowe do spożycia, więc nie namaczam ich już później, tylko od razu wrzucam na patelnię z paczki. Nasz serek jest przygotowany. Teraz ja tutaj mam dwa jajka i śmietanę. Tutaj jest śmietany dwieście osiemdziesiąt cztery mililitry, ale ja będę potrzebować około dwieście mililitrów. Wbijamy sobie nasze dwa jajka. Tak. Wlewamy sobie naszą śmietankę. dwieście osiemdziesiąt. Nie wiem, czy nie wlałam trochę więcej niż dwieście. To wszystko sobie razem mieszamy z naszymi jajkami. Do naszego szpinaku jeszcze dokładamy y, gałki muszkatołowej. Dokładamy kurkumy. Ja dodaję jeszcze troszkę pieprzu. Z solą uważajcie, bo yy, boczek, jeżeli macie boczek wędzony, to on już jest słony, więc lepiej sobie później doprawić wszystko na koniec, niż przesadzić. I zobaczcie, wygląda tak. Ja to wszystko wyłączam i zostawiam na chwilę do ostygnięcia. Kiedy, nasza, kiedy nasz farsz już w miarę wystygł, przesypujemy go do naszej śmietany i jajek. Wszystko razem mieszamy. Piekarnik nastawiamy na sto siedemdziesiąt stopni.
Wyciągamy naszą, naszą tartę, nasze ciasto z lodówki. Ja tutaj już mam przygotowaną foremkę na tartę. Nasze ciasto z bliska wygląda tak. I teraz wykładamy sobie naszą foremkę naszym ciastem. Delikatnie. Ja dzisiaj sobie nie wykładam papierem, bo nie mam. Mam nadzieję, że mi to nie przejdzie przez te dziurki. Nakładamy nasze ciasto. Wylewamy nasz farsz. Na górę układamy nasz ser. I tak wszystko przygotowane. Wkładamy to do piekarnika nagrzanego, jak już wcześniej powiedziałam, sto siedemdziesiąt stopni na czterdzieści minut. Nasza tarta już jest gotowa. Już Wam pokazuję, jak ona pięknie wygląda. Słuchajcie, pachnie przecudnie. Gorąco bardzo. Zobaczcie. Pyszności. Ja tutaj w międzyczasie robię tiramisu. Jeżeli chcecie zobaczyć, to zapraszam. Gdzieś tutaj będzie link na pyszne tiramisu. Na dzisiaj, kochani, to już wszystko. Zapraszam do lajkowania. Słuchajcie, łapka w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli Wam się podoba. I do następnego razu. Pa!